Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. I teraz ciekawostka, też jeżeli chodzi o tą ekonomię przez duże E, Chiny finansują radykalne grupy ekologiczne w U S A, podobno. I tu jestem, proszę Państwa, skłonny w to uwierzyć. Energy Foundation, międzynarodowa organizacja non-profit zajmująca się ochroną klimatu z oddziałem w Pekinie, w ubiegłym roku przekazała setki milionów dolarów na finansowanie radykalnych grup ekologicznych w U S A. Jest ona finansowana przez Komunistyczną Partię Chin. Ujawnienie znaczącego chińskiego finansowania radykalnych inicjatyw proklimatycznych w U S A nastąpiło dzięki prowadzonemu śledztwu przez Kongres Stanów Zjednoczonych. O tym pisze Teresa Wójcik, redaktor Business Alert. Business Alert o tym pisze. Proszę Państwa, no to, no to już widzimy, o co chodzi, tak? Jeżeli w Stanach Zjednoczonych odkryli, że promowanie ekologii jest niekorzystne dla Stanów Zjednoczonych, to dlaczego amerykańskie firmy, amerykańskie korporacje działające na rynku europejskim promują rozwiązania proekologiczne na rynku europejskim? Bo robią to samo Europie, po prostu. Więc musimy zawsze, wszędzie ważny jest balans, żeby nie przegiąć w którąś ze stron. Równowaga. I do tej ekologii oczywiście trzeba podchodzić, bo to jest, proszę Państwa, to się może opłacać. Ekologia może się opłacać, ale nie na głupa, że zamykamy wszystko, co popadnie. Tak jak pozamykaliśmy kopalnie, pozamykaliśmy różnego rodzaju zakłady, które niby tam kopciły, a dziś zęby w ścianę. Dziś nas nie będzie stać na nic i ponownie produkcja w Europie ma ruszyć, ale już potencjał wygubiliśmy, wydeptaliśmy. No ale te rządy, które teraz są, będą chyba też, jak rządy poprzednie, dążyły do ograniczania, ograniczania produkcji.